GTA 7 będzie tańszy niż GTA 6, a przynajmniej tak twierdzi były deweloper Rockstar Games. Techland anuluje kilka swoich przyszłych gier i wiele więcej w dzisiejszym odcinku, także lecimy z materiałem. Techland przeżywa obecnie dość trudny okres, jeżeli chodzi o ich finanse. Informują, że w tym momencie zmagają się ze słabym rokiem finansowym, co poskutkowało i są zmuszeni anulować swoje dwa rozpoczęte już projekty. Informacja pojawiła się w komunikacie prasowym wysłanym do mediów, w którym ujawniono, że dwie gry zostały anulowane, a zasoby przeniesiono do innego jeszcze niezapowiedzianego projektu. Firma miała ponieść rekordowe straty w 2024 roku, miało być to 37 milionów dolarów, a w 2023 mieli stracić 25 milionów dolarów. Oczywiście Techland spodziewa się tego, że Dying Light The Beast, czyli debiutująca w sierpniu odsłona, poprawi ich sytuację, natomiast byli zmuszeni anulować dwie gry i pewnie zastanawiacie się, jakie były to projekty, no i może niektórzy już się domyślają. Chwilę temu w sieci zaczęły pojawiać się informacje na temat RPG akcji fantasy, który miał być tworzony przez Techland. Pojawiły się nawet grafiki koncepcyjne i miała być to gra AAA w otwartym świecie. Techland oficjalnie ogłosił pracę nad tymże projektem, poinformowali także o powołaniu specjalnego zespołu i stwierdzili, że będą nas informować za jakiś czas, na jakim etapie są prace. Teraz dowiadujemy się, że tytuł został anulowany. W tej grze miały pojawić się także Star Warsowe elementy, a w zasadzie rzeczy, które czerpały z uniwersum Gwiezdnych Wojen, takich jak moc, którą moglibyśmy przemieszczać różne obiekty, czy nawet umiejętność zatrzymania czasu. No i nie wiemy do końca, dlaczego tę grę anulowano, natomiast wiemy, że projekt przez kilka dobrych lat borykał się z problemami z powodu błędnych decyzji kierownictwa, no i pojawiła się standardową decyzja o przeniesieniu projektu na silnik Unreal Engine, co czasami wiąże się z pewnymi problemami i być może to był jeden z nich. Przerosło to ich pewnie po prostu finansowo. Jeżeli chodzi o rzeczy, które w tym momencie powstają, które nadzoruje Techland, no to mówi się o kolejnej odsłonie Call of Juarez, która ma być w rozwoju od jakiegoś czasu i ma powstawać na Unrealu. Insider Gaming skontaktował się także z Techlandem, no i dostaliśmy odpowiedź z ich strony. Tworzenie gier nigdy nie jest linią prostą, a czasem do tworzenia świetnych gier potrzebne są nowe podejścia. Ważne jest to, że żadna ze zgłoszonych zmian nie spowodowała redukcji personelu. Deweloperzy zostali przeniesieni do innych projektów i pracują nad wieloma grami. Pojawia się też pytanie, jaki Techland ma plan na przyszłość? Czy chcą podbić rynek Call of Juarez i The Beastem? Wątpię, żeby im się udało. Jeśli chcieliby zrobić coś naprawdę poważnego, to rozważałbym albo zupełnie nową odsłonę Dying Lighta, która odcina się od poprzednich i prezentuje to, czego jeszcze wcześniej nie było, albo faktycznie jakiegoś open worlda, ale naprawdę dopracowanego, na co na ten moment, jak widać, nie mają zasobów, więc zobaczymy, czy się odkują, no i jak to wypadnie. Także w tym momencie wszystkie nadzieje w Dying Light The Beast, które wychodzi 22 sierpnia. Sprawdzajcie także naszego Instagrama, na którym często wrzucamy newsy po prostu przed odcinkami, więc macie je tam szybciej i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego materiału.
Na pewno kojarzycie nieudaną grę Anthem od BioWare i Electronic Arts, która w tym momencie odnotowuje takie liczby, twórcy oficjalnie wyłączają jej serwery. Warto przypomnieć, że jest to gra online, która skupia się tylko i wyłącznie na rozgrywce wieloosobowej, dlatego jeżeli wyłączą te serwery, no to gra przestanie po prostu funkcjonować. Nie ma prawa funkcjonować jako offline, zresztą sami twórcy to stwierdzili. No i dostaliśmy informację, że 12 stycznia 2026 roku ma nastąpić ostateczne zamknięcie Anthem. Inicjatywa Stop Killing Games odnosi duży sukces. Gracze wzięli sprawy w swoje ręce. Inicjatywa zebrała wymaganą liczbę podpisów i trafia do Komisji Europejskiej. Ale w ogóle czym Stop Killing Games jest? Jest to akcja zorganizowana po to, aby wydawcy po jakimś czasie nie wyłączali dostępu do gier. I tutaj przykład takiego The Crew. Jeśli gracze kupili grę po pełnej cenie, a wydawca wyłącza serwery, tym samym uniemożliwiając nam zabawę, nawet w odniesieniu do Anthem, o którym mówiłem wcześniej, no to gracze domagają się tego, żeby po prostu traktowali ich sprawiedliwie. Jeżeli zapłaciłeś za daną grę, to powinieneś mieć do niej dostęp tyle, ile chcesz, zwyczajnie. Europejska Inicjatywa Obywatelska oficjalnie przekroczyła próg miliona podpisów i jest to próg, który umożliwia im wejście do Komisji Europejskiej. Dzięki temu cała akcja będzie rozpatrywana. Oznacza to, że wydawcy mogą zostać zmuszeni do utrzymywania gier przez długi, długi czas i nie wyłączania ich nawet po zakończeniu oficjalnego wsparcia. Do takiego sukcesu przyczynili się twórcy i różne portale gamingowe, które miały platformę, żeby nagłośnić całą akcję. Jest to o tyle ciekawe, że cała akcja trafia do Komisji Unii Europejskiej, a zaangażowali się w to także gracze i twórcy zza oceanu. I akcja ostatnio przyspieszyła bardzo mocno, bo w 11 miesięcy odnotowała mniej niż 500 tysięcy głosów, a teraz w zaledwie 10 dni zdobyła kolejne pół miliona, więc gracze po prostu wzięli sprawę w swoje ręce i dokonali praktycznie niemożliwego. Teraz tylko kwestia, jak rozpatrzą to w komisji. Chciałoby się rzec, że to już koniec MindsEye, że gra nie ma szans na powstanie z martwych, że tak to ujmę. Gracze byli bardzo niezadowoleni stanem technicznym na premierę i chociaż nie spodziewali się cudów, no to dostali coś jeszcze gorszego. I za skarby świata nikt nie chciałby za niego dać ponad 270 zł, których oczekiwał wydawca. Twórcy oczywiście zapowiedzieli poprawki, powiedzieli, że będą chcieli kontynuować pracę nad grą i że wierzą w sukces MindsEye i kolejnych projektów opartych na ich technologii. Według serwisu IGN odbyła się wewnętrzna rozmowa pracowników Build a Rocket Boy, czyli studia odpowiedzialnego za stworzenie tejże gry, a anonimowe źródła przekazały, że uwaga, Leslie Benzies zapewnił, że studio się podniesie, a MindsEye zyska drugie życie. Ale co jeszcze bardziej istotne, stwierdził, że padli ofiarą sabotażu wewnętrznego i zewnętrznego, że wszystkie te oceny, opinie na temat tej gry były z góry zaplanowane i że nie poddadzą się, a jeden z dyrektorów Build a Rocket Boy, Mark Gerhardt, stwierdził, że negatywne recenzje i opinie mogły być opłacone.
GTA 5 najprawdopodobniej po latach zadebiutuje w Arabii Saudyjskiej i sytuacja jest o tyle komiczna, że w 2018 roku zakazano dystrybucji tejże gry, podobnie jak kilku innych ze względu na to, że gry przedstawiały przemoc, zażywanie narkotyków i treści o charakterze seksualnym. Także po 7 latach niedostępności GTA 5 w końcu rzekomo opuszcza listę gier zakazanych w Arabii Saudyjskiej. Gra ma mieć kategorię wiekową 21+. Nie wiemy, kiedy gra zostanie tam przywrócona, po tym jak została zbanowana w tym 2018, ale lepiej późno niż wcale. GTA 6 ma być najdroższą grą w historii. Już teraz mówi się o około 2 miliardach dolarów kosztów, jeżeli chodzi o tworzenie tejże gry i jest to naprawdę bardzo dużo. Pytanie, jak będzie z kolejną odsłoną? Na ten temat wypowiedział się były deweloper Rockstar Games, Obevermage, który oczywiście także podziela opinię, że GTA 6 będzie najdroższą grą w historii i że długo nic jej nie przebije, ale że uwaga, GTA 7 ma być grą tańszą niż GTA 6, a to wszystko ze względu na rozwój sztucznej inteligencji. Przewiduję, że GTA 6 jest najdroższą grą w historii i tak już pozostanie. Myślę, że nie będzie większej gry niż GTA 6, ponieważ część rzeczy zostanie przejęta przez AI, czy nam się to podoba, czy nie. Moja predykcja jest taka, że GTA 7 będzie tańsze w produkcji niż GTA 6. Według niego spora część artystów, która tworzy chociażby światy wirtualne, zostanie zastąpiona w pewnym stopniu przez AI, co umożliwi mocne cięcie kosztów, no i albo zwolnienia, albo ograniczenie pracy i tylko i wyłącznie nadzorowanie pewnymi aspektami, jeżeli chodzi o tworzenie gier. Według niego AI nie wyeliminuje całkowicie pracy tychże artystów, a będą oni potrzebni m.in. do napisania scenariusza, określenia stylu, czy w ogóle kontroli tego, co się tam dzieje. Według niego także sztuczna inteligencja zmniejszy obowiązki programistów i to jest jasne, i to już dzieje się od lat. AI pozwala optymalizować pewne rzeczy, optymalizować kod, no i w opinii dewelopera przyspieszenie pracy z AI może spowodować większą liczbę świetnych gier na rynku, nawet jeżeli chodzi o mniejsze tytuły. No i oczywiście może się tak wydarzyć, ale nim wyjdzie GTA 7, no to umówmy się, wejdziemy już chyba w rok cyberpunkowy, czyli w 2027. Dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka, trzymajcie się, no i do następnego.